To, co wam teraz powiem, to jest, słuchajcie, to jest warte po prostu nie tylko mnóstwo pieniędzy, ale przede wszystkim to jest warte w ogóle życia. Od tego może zależeć wasze życie, od tego, co wam teraz powiem. I to są moje lata moich, mojego bycia w poczuciu bezsilności, w obwinianiu, w złości. To jest moje doświadczenia przechodzenia przez zmianę. Tak wygląda, słuchajcie, proces zmiany. I to jest naprawdę, wiecie, sprawdzone. Ja też tak mam, że na początku tej linii jest szok. Na przykład Zoom zmienił ustawienia, dodał coś tam i nagle ja nie mogę muzyki puszczać. No szok! I cokolwiek się dzieje, nie wiem, zmiana planu kompensacyjnego, tak? Zmiana jakiś, nie wiem, na rynku, inflacja, zmiana miejsca zamieszkania, zmiana pracy, zmiana, no nie wiem, szkoły w przypadku dzieci, przedszkola i tak dalej. Każda zmiana na początku, słuchajcie, to jest szok. Potem jest jakieś zaprzeczenie. Nie, to nie może tak być. Nie, to się nie dzieje naprawdę. Nie, no to zaraz coś, wiecie, zaprzeczenie, wyparcie, tak? Nie, nie, nie będzie tak. Będzie tak, jak było do tej pory. Potem, słuchajcie, no bo ta zmiana, no ona, ona już jest, ona, ona została wprowadzona. Pojawia się złość. No ale jak to możliwe? Jak oni mogli to zrobić? Tak jak u mnie. Jak ten Zoom mógł to zrobić? Jak oni mogli to zmienić? Dlaczego? Nawet miałem takie myśli, słuchajcie, no przecież ja się nie zgodziłem, żeby mi automatycznie robili aktualizację. To ja decyduję, czy chcę tego, tą wersję używać, czym tamtą. Nawet takie miałem myśli. Pojawiła się szukanie winnych. No to oni są winni, tak? Potem, wiecie, obwinianie siebie, o ja, a może to ja jestem taki beznadziejny. Wiecie, nie wiem, nagle zwolnili mnie, zmieniła się praca, zmieniły się warunki i nagle, wiecie, my obwiniamy innych, a potem obwiniamy siebie. A może to coś ze mną jest nie tak? A może to, a może to ja nie potrafię tutaj działać i zarabiać pieniędzy? A może to właśnie, wiecie, coś, coś jest tak? Targowanie się ze sobą, nie? Potem jest poczucie bezsilności. Nie, to ja się do tego nie nadaję. Nie, to, to, to w ogóle to jest nie dla mnie. To jest nie dla mnie. Ten, ten Zoomy, to te puszczanie tu tej muzyki, nie, ten duo live, nie, to nie, to, to już jest nie dla mnie. Po tych zmianach, po tym, nie, to nie dla mnie. Potem, moi drodzy, jeśli wytrwasz, bo to wiecie, to zobaczcie, to jest jedna linia ciągła. Tutaj, tutaj jeśli przerwiesz ją, to, to wylatujesz. E, potem dopiero przychodzi akceptacja, pogodzenie się z tym, okej, dobra, nie zmienię tego, ale zaczynam widzieć światełko w tunelu. Okej, ale mogę jakoś coś w sobie zmienić, mogę jakoś w swoich działaniach, mogę jakoś coś yy, zmienić w swoim myśleniu przede wszystkim i nagle wykorzystać to. I pojawia się element rozwiązywania <clears throat> problemów, czyli okej, jak ja mogę to rozwiązać, jak ja mogę przekuć to na swoją korzyść, jak ja mogę zacząć działać, uwaga, działać, żeby to przeskoczyć. I wtedy, słuchajcie, jest sukces. I zobaczcie, po lewej stronie, gdzie jest ta krzywa, <clears throat> to po lewej stronie to ona pokazuje twoje morale, twoją energię i też twoje wyniki. Czyli zobaczcie, kiedy był szok, wyniki były energia na jakimś poziomie. Potem zaprzeczenie, bo ta energia się kumuluje. Nie, ja tam sobie z tym poradzę, ale potem ta energia i morale opadają. I nagle właśnie pojawia się to poczucie bezsilności. Jesteś na dnie. Jesteś w kryzysie. I co ja zawsze wam powtarzam? Nie zmarnuj dobrego kryzysu. Nie, jak, jak dziwnie by to nie brzmiało, niekomfortowo, to sobie to zapisz. Nie zmarnuj dobrego kryzysu. Dlaczego? Bo to w tym kryzysie, w tym poczuciu bezsilności ty kształtujesz swój charakter. Ty kształtujesz siebie. Ty albo pęknie coś w tobie i wejdziesz na kolejny poziom przywództwa, kolejny poziom sukcesu w życiu, kolejny poziom bycia liderem, albo po prostu yy, wypadniesz. To jest ten moment, kiedy wiecie, ten pas bezpieczeństwa w tej górskiej kolejce, bo to jest ta górska kolejka, ten pas bezpieczeństwa, czyli twoje cele, marzenia, o których mówiliśmy, to dlaczego robisz to, co robisz, wtedy musi być najsilniejsze, bo to jest ten moment przeciążenia na rollercoasterze, który spowoduje, że albo zostaniesz w tym foteliku i dojedziesz do tej mety, albo zostaniesz wyrzucony i po prostu no, zginiesz. No, prawda jest taka. Więc zobaczcie na tą energię, ona wtedy jest najniżej. Ona jest wtedy najniżej. A na dole macie czas. Na dole macie linię czasu, że to się dzieje w czasie. I teraz uwaga, twoim celem, żeby przekuć każdą porażkę w sukces, jest to, żeby od tego miejsca, gdzie doznajesz szoku po lewej stronie, do miejsca, gdzie wszystko się zmienia, bo ty się zmieniasz i zaczynasz działać i masz sukces, to słuchajcie, chodzi o to, żeby od tego początkowego miejsca do końcowego, żeby przez to przejść, uwaga, jak najszybciej. Jak najszybciej. Czyli nie siedzieć rok czasu w tym dole, tylko po prostu jak najszybciej przejść przez zaprzeczenie, złość, obwinianie, poczucie bezsilności, akceptację do działania i rozwiązywania problemów. I to odróżnia ludzi, którzy osiągają wielkie sukcesy, od tych, którzy osiągają średnie, od tych, którzy osiągają małe, od tych, którzy nie osiągają wcale. To jest to, jak szybko są w stanie przejść od szoku do działania i rozwiązywania problemów.